Średniowieczne mury zamku w Malborku kryją wiele tajemnic. Widziały i słyszały już niejedno. Oprócz wydarzeń historycznych były też świadkiem zdarzeń nadprzyrodzonych.
Maria Seibert, dyrektor artystyczny festiwalu, już 14. Międzynarodowego Festiwalu Kultury Dawnej, Wspólne Dziedzictwo Kultury. W tym roku było bardzo ciekawie, bo oczywiście festiwal oprócz tego, że jest już 14, to jest w ramach tak wielkiej rocznicy, czyli 730-lecia nadania praw miejskich dla naszego miasta, więc były szczególne imprezy związane z naszym festiwalem. Myślę, że jak zawsze dla nas ważny jest konkurs i wczoraj w kościele pod wezwaniem Jana Chrzciciela odbył się konkurs. Brało udział 9 zespołów z Polski, jeden z zagranicy, z Mińska, z Białorusi. Natomiast dzisiejszy dzień był bardzo szczególny. Rozpoczęliśmy mszą świętą. Myślę, że każdy z nas zapamięta ją do końca życia. Msza celebrowana przez wielkiego mistrza Bruno Platé w wykonaniu oczywiście pana kantora Roberta Pożarskiego z chórem Lutnia.
Pawana na koniec, tak? Będzie wiadomo, o co chodzi?
W ogóle bardzo dużo emocji.
Pawanę śpiewa Malbork.
Nasi uczestnicy festiwalu również brali udział.
Hausów wstaje.
Natomiast jestem szczęśliwa, bo udał się korowód. Czasami zdarzało się, że deszcz nam przeszkodził, dzisiaj nie.
Zagraliśmy całą pawanę, tak?
Był początek, ale się wypogodziło i myślę, że korowód był chyba jeden z największych. Brało w nich około na pewno 500 osób. Było bardzo dużo młodzieży i dzieci ze szkół. Chciałabym serdecznie podziękować wszystkim dyrektorom placówek oświatowych, jak również nauczycielom za przybycie i uczestnictwo przedszkolom malborskim, że byli razem z nami. Było nam miło, bo byli jeszcze przedstawiciele miast partnerskich. No, działo się dużo. Była bardzo piękna pogoda, oprawa, warsztaty taneczne też i teatr Trójkąt z Zielonej Góry, wielki jarmark prawie do godziny 18.
Celinka, teraz będzie pawana. Spróbujcie tak zatańczyć pawanę, tak?
Myślę, że dla miasta naprawdę bardzo dużo atrakcji, ale dla nas też.
Przyjechali do nas przedstawiciele naszych miast partnerskich, więc gościmy zarówno przyjaciół z miast niemieckich, z Nordhorn i Monheim, gościmy przyjaciół z Trok na Litwie, gościmy przyjaciół z Silversborga w Szwecji, Marnila Compiègne we Francji i przyjaciół z miasta Kilkenny w Irlandii. To nie jest nasze miasto partnerskie, ale te pierwsze kontakty, które tutaj mieliśmy, myślę, że spowodują, że już wkrótce nasze miasta staną się miastami partnerskimi. W dniu dzisiejszym mieliśmy koncert galowy. W tej chwili, za chwilę rozpoczną się ostatni akcent tego koncertu, czyli rock opera Krzyżacy.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.